Hej, cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie gorąco. Zapraszam was na odcinek, w którym dzisiaj pogadamy sobie naprawdę bardzo pokrótce o itemizacji, jaka jest obecnie w Diablo 4 oraz przedstawię wam mój koncept, jak mogłaby wyglądać lepiej. Skupię się tutaj, moi drodzy, przede wszystkim na rzadkości tych przedmiotów. Tutaj już nie będę tutaj bazował za bardzo na item levelu, na zakresie statystyk, tylko ogólnie sama rzadkość przedmiotów, jak mogłaby wyglądać lepiej. Moi drodzy, generalnie tak. Jak dobrze wiecie, myślę, że już po takim czasie na pewno dobrze wiecie, już nie będę tutaj uczył czy przypominał. Mamy w Diablo przedmioty białe, niebieskie, żółte, legendarne i unikaty. Co do tych dwóch pierwszych, pozwolę sobie tutaj jeszcze szybciutko odpalić Mistrza Painta. Mistrza Painta, gdzie postaram się naprawdę bardzo prosto wam przedstawić tak dokładnie, o co mi chodzi. Otóż tak, moi drodzy, tak jak już wspomniałem, na chwilę obecną ja sobie tu oddzielę kreseczką, mamy dwa stany, stan obecny i tu będzie mój koncept na dole. Mamy przedmioty, moi drodzy, białe, ja to nazwę commony, no bo tak one się generalnie nazywają. Mamy przedmioty białe, mamy przedmioty, moi drodzy, niebieskie. Wait, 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 wait. Dlaczego tutaj mi kolorku nie zmieniło? Mamy przedmioty białe. Mamy, moi drodzy, przedmioty niebieskie. Mamy przedmioty żółte. Aha, dobra, whatever. O, pyk. Mamy przedmioty żółte. Teraz mamy przedmioty, moi drodzy, legendarne. I mamy, moi drodzy, przedmioty unikatowe. Taki się ma stan rzeczy. Co do, mówię, co do białych i co do niebieskich itemów, tutaj nie muszę chyba nic tłumaczyć, nic komentować, bo to jest po prostu baza, to jest podstawa tak naprawdę każdej gry hack and slash. No one sobie po prostu są, to są później itemy kompletnie bezużyteczne, które się siaruje, ma się z nich mac i tak dalej. Bazujemy tutaj głównie na tych trzech ostatnich, na obecny stan gry. Przedmioty żółte uważam za kompletną bazę, podstawę przedmiotów tak naprawdę endgame'owych, ponieważ jak dobrze wiecie, w Diablo 4, moi drodzy, przedmiot legendarny, a przedmiot żółty tak naprawdę różni się tylko i wyłącznie aspektem. Przedmiot żółty to jest przedmiot legendarny z aspektem. Tu nie ma żadnej różnicy. Zakres statystyk w zależności od mocy po przedmiotu jest taki sam. Wszystko jest tak naprawdę to samo, tylko po prostu legenda ma swój unikalny afiks. Oczywiście różnią się tam drobnymi rzeczami, ale tu głównie mi chodzi o to, o te statystyki, że no tak naprawdę no żółty przedmiot, jak wrzucę do tego afiks, to ten przedmiot się nie zmieni w żaden sposób, tylko zmieni się jego kolorystyka, będzie to przedmiot uznawany za legendarny.
i będzie miał swój aspekt. No i teraz tak. No i mamy jeszcze przedmioty unikatowe, gdzie uważam, że przedmiot unikatowy to według mnie jest taka prawilna legenda, ponieważ ma swój własny zakres statystyk, który jest niezmienny. Każdy unikat w tej grze posiada swój własny zakres statystyk plus swoją własną moc unikatową, tak? Tą własną moc legendarną, ten afiks legendarny dla danego unikatu jest przypisany konkretny. Nie da się nic z nim zrobić, nie możemy go wyjąć, nie możemy go nigdzie przerzucić. Po prostu unikat jest niezmienny, prawda? Także według mnie obecnie unikaty to są takie prawilne legendy. Legenda w Diablo 4 teraz jest, no mówię, no to jest krawcony przedmiot żółty. I teraz tak, przedstawię wam, moi drodzy, mój koncept. A no i oczywiście jeszcze mamy tak zwane Uber legendy, tak? Czyli tutaj takie U można jeszcze wstawić. O, napiszę, że to jest U. O, niech będzie U. Że Uber unikat, tak? Te są zwykłe unikaty i są te Uber unikaty, które dropią bardzo, bardzo rzadko. Ta ograniczona bardzo pula przedmiotów, która teoretycznie jest mocniejsza, no bo no można powiedzieć, że tak, niektóre przedmioty rzeczywiście są mocne i dropią dużo rzadziej. I teraz, moi drodzy, przedstawię wam tak na bardzo szybko koncept, który ja widzę, który mógłby to delikatnie poprawić. No bo tak naprawdę, no mówię, no musimy się skupić na tym przedmiocie legendarnym. Tak naprawdę, żeby ta legenda to była legenda tak jak z definicji, że to jest, kurczę, przedmiot wyjątkowy, że to przedmiot, który, kurczę, nie wiem, no ma swoje własne statystyki i tak dalej. Więc lecimy. Przede wszystkim commony i niebieskie przedmioty się nie zmieniają. No bo tutaj jest ciężko coś zmienić, tak? No to mówię, no to są rzeczy niezmienne, one są tak jak są, prawda? Skupmy się teraz tak, przedmioty żółte oczywiście zostają się również. Tak jak się zostają przedmioty klasyczne, rzadkie, z statystykami, które mogą się powtórzyć w innych itemach i tak dalej. Ale ja z legendy, obecne legendy, zamieniłbym, żeby nie było takich legend jak są teraz, tylko żeby na przykład dropiły same aspekty. Że jak dropniecie przedmiot, nie dropniecie przedmiotu, tylko po prostu dropniecie dany aspekt. Żeby po prostu zamiast tego przedmiotu wylatywał sam aspekt, prawda? I dajmy sobie taką literkę A, że to jest taki aspekt unikatowy, prawda? I, moi drodzy, teraz w połączeniu, jeżeli na przykład, no dalej by działała oczywiście opcja nasycania, tak dalej, oczywiście nie byłoby opcji wyjmowania, tak? Nie byłoby opcji wyjmowania aspektów. Po prostu by się dropiło dane aspekty, ok? Zdobywałoby się ich ilość, z dungeonów oczywiście też by te aspekty się zdobyło. No i, moi drodzy, według mnie Fajnym pomysłem byłoby stworzyć osobną kategorię przedmiotów, które na przykład nazywałyby się przedmiotami krawconymi. I byłyby one na przykład na kolor fioletowy. To byłoby tak, nie wiem, no pierwsze co mi przyszło do głowy, przedmiot krawcony. Craft, bądź nie wiem, przedmiot wytworzony, coś takiego. Że w momencie jak nasycicie przedmiot żółty aspektem, tworzy wam się taki fioletowy item i on jest wytworzony, czy skrawcony, zbudowany, no nie wiem, jakaś osobna kategoria przedmiotów o osobnym kolorze, która byłaby połączeniem właśnie przedmiotu rzadkiego z wrzuconym konkretnym aspektem. Także ja bym to tak widział. Co do, moi drodzy, unikatów. Unikaty by się stały wtedy, moi drodzy, legendami. Bo według mnie, mówię, unikaty obecnie w tej grze to są takie prawilne legendy. Z unikalnymi właściwościami, z unikalnymi statystykami i tak dalej. Więc można było powiedzieć, że tutaj mamy unikat, który by, moi drodzy, przechodził jako po prostu legenda. Przedmiot unikatowy by się stał, moi drodzy, przedmiotem legendarnym, takim klasycznym legendarnym, a Uber, moi drodzy, a Uber unikat by się po prostu stał unikatem. Czyli, a Uber unikat by się zrobił jako przedmiot unikatowy. Czyli po prostu unikat byłby unikatem, takim oczywiście dalej bardzo rzadkim, bardzo mocno pożądanym i tak dalej. Czy taki obecny schemat... Tak, przede wszystkim co by nam to dało? Dałoby nam to, że legenda byłaby legendą, unikat byłby unikatem, po prostu te uber unikaty byłyby unikatami, które by po prostu dropiły bardzo rzadko, byłby to naprawdę wyjątkowy przedmiot, a aspekty legendarne w połączeniu z żółtymi miałyby swoją osobną kategorię przedmiotów. Ja bym to widział w taki bardzo uproszczony sposób. Wiem, że jestem mistrzem Painta, <laughs> nie przejmujcie się tym, ale no mówię, no to jest według mnie, no mówię, na obecny moment troszeczkę tu jest według mnie ubolewania, że te legendy no tak średnio są legendami, jest jakiś dziwny podział, że unikat nie jest równy unikatowi w tym momencie, bo mamy unikat dużo rzadszy i mamy unikat zwykły, tak? A tutaj już byłaby definicja, że byłaby legenda, która byłaby teoretycznie obecnym unikatem, a uber unikaty obecne byłyby po prostu unikatami, byłyby mega rzadkimi przedmiotami mocniejszymi do zdobycia. I mielibyśmy elegancko definicję przedmiotu unikatowego i oraz definicję przedmiotu legendarnego. No i tylko kwestia tutaj właśnie, jak można byłoby zrobić, moi drodzy, tutaj o Ten znak zapytania aż walnę, nawet na fioletowy kolorek. Jak po prostu nazwać? Nazwa to jest oczywiście bez znaczenia jaka, whatever, jakby się to nazwało, tylko że po prostu to byłaby osobna, moi drodzy, kategoria przedmiotów. Że byłby to przedmiot fioletowy, czy nawet na inny kolor, ale wiecie, o co mi chodzi. Także ja bym to, moi drodzy, tak widział w ten sposób. Jeżeli się ze mną zgadzacie, bądź coś byście tu poprawili, bądź macie własną koncepcję, w jaki sposób można by było przedmioty poprawić, no bo mówię, no nie jest jakoś mega zły ten system, ale uważam, że nie jest idealny. Bolą mnie bardzo te legendy, które nie są legendami, dziwny podział unikatów. No nie wiem, ja to, moi drodzy, tak widzę. Także jak coś, zapraszam do sekcji komentarzy, jeżeli macie własne pomysły na poprawę systemu itemizacji, oczywiście pod względem rzadkości przedmiotów, tak? Tak jak mówię, ja tutaj nie brałem zbytnio pod uwagę mocy przedmiotów. Na to myślę, że byłby osobny materiał. Bardziej mi tu chodzi o kategoryzację rzadkości tych itemów. Jeżeli zgadzacie się, możecie łapeczkę w górę zostawić. Jesteście nowi na kanale, zapraszam do subskrypcji. To byłby taki szybki odcinek. I tyle. Także zapraszam do następnego odcinka, który będzie już niebawem. Trzymajcie się, cześć. No i oczywiście zapraszam na live. Na razie.